Na Równinie Lubartowskiej, obejmując szeroką dolinę rzeki Wieprz, leży malownicza gmina Serniki. Dolina Wieprza podlega ochronie jako regionalny korytarz ekologiczny. Bezpośrednio przy rzece znajdują się liczne starorzecza. Częściowo zarośnięte i wypełnione wodą tworzą niepowtarzalny klimat. Corocznie w gminie Serniki organizowane są spływy kajakowe, które umożliwiają aktywny wypoczynek połączony z poznawaniem krajobrazu przyrodniczego. W samym centrum Sernik usytuowany jest zabytkowy, późnobarokowy kościół pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny z osiemnastego wieku, zaprojektowany przez Jakuba Fontanę. Atrakcję historyczną stanowią także przydrożne kapliczki. Odwiedzający gminę Serniki mają okazję zobaczyć występy istniejącego ponad sto lat zespołu ludowego Brzostowiacy, którego reprezentatywną pozycją jest historyczna inscenizacja Jasełek w oparciu o Betlejem Polskie Lucjana Rydla. Obecnie gmina Serniki ma do zaoferowania wspaniałe łowisko usytuowane nieopodal rzeki Wieprz z altankami na odpoczynek. Odbywają się tam liczne imprezy gminne i kulturalne. To także wspaniała przystań dla strudzonego turysty. Niebywałą atrakcją w gminie jest gospodarstwo agroturystyczne Rancho Arka, położone w dolinie rzeki Wieprz. Na terenie rancza swój dom mają również mniej lub bardziej egzotyczne zwierzęta. Osoby odwiedzające gospodarstwo mogą skorzystać z przejażdżki konno oraz uczestniczyć w licznych atrakcjach przygotowanych przez właścicieli gospodarstwa. Rancho Arka dysponuje także wspaniałą bazą noclegową. Pobyt w gminie Serniki to niezapomniane przeżycia i cudownie spędzony czas.